Witam wszystkich maniaków, tutaj jak zwykle Z i rozpoczynamy drugą grę piątego seta grupy B Intel Extreme Masters pomiędzy Tarsonem, polskim graczem, oraz Szwedem Morrowem. Morrow, wygrawszy dwa poprzednie sety, na pewno wyjdzie już z grupy, podczas gdy Tarson z wynikiem 1-1 w swoich grach grupowych na pewno musi wygrać ten set i wygrawszy pierwszą grę, no jest coraz bliżej tego. Oczywiście jeśli chce przejść do chce wyjść z grupy, to oprócz tego, że on wygra swój set, musi przegrać Hack, gracz kanadyjski z Artosisem, który jest bardzo znanym graczem oraz komentatorem Stanów Zjednoczonych. I obaj gracze rozpoczynają tutaj grę na Metalopolis. Od razu można powiedzieć, że na Metalopolis TvT może być troszkę przeciągnięte ze względu chociażby na to, że obie bazy mogą być bardzo ładnie zasiege'owane tutaj, zaczołgowane. Także z tego względu, że oczywiście gracze terańscy, tworząc taki, można powiedzieć, wall tutaj z bunkrów, ze swoich budynków produkcyjnych, mogą bardzo łatwo złapać tutaj tą trzecią ekspansję i obaj gracze znajdują się po przeciwległych krańcach mapy. Można powiedzieć, mamy tutaj stronę tą północno-zachodnią i południowo-wschodnią i to są takie dwie części mapy. I obaj gracze mogą spokojnie tutaj obie je złapać i możemy tutaj widzieć dosyć długą grę. Nie zdziwiłbym się, gdyby Tarson wszedł w build, w który wchodził w poprzedniej grze i w który coraz częściej widzę w jego grze, czyli to jest build 1-1-1 z przejściem w takie szybkie mariny i marudery tutaj razem oczywiście z medivakami i czołgami. Jest to bardzo fajny rodzaj builda. I nie zdziwiłbym się, gdyby Tarson wchodził tutaj w taki, można powiedzieć, rodzaj bardzo szybkich Banshee, żeby harasować swojego przeciwnika, podczas gdy Morrow w poprzedniej grze także zaczął od harasu Reaperami, więc także nie zdziwiłbym się, gdyby to tutaj zobaczył. Nie zdziwiłbym się także, gdyby złapał swoją pierwszą szybką ekspansję, ponieważ to jest dokładnie to, co zrobił w pierwszej fazie, w swojej poprzedniej grze. I Tarson bardzo ładnie to wykorzystał tutaj właśnie za pomocą tego builda 1-1-1, 1-1-1, szybko atakując swojego przeciwnika, czym zapewnił sobie nie tyle przewagę, co wyrównanie, z tego względu, że podczas tego ataku był w stanie złapać swoją ekspansję i wyrównać tą swoją, można powiedzieć, przewagę ekonomiczną jego przeciwnika została znegowana, zanegowana. I widzimy tutaj już dosyć szybki tech lab, więc zapewne będziemy widzieć tutaj te pierwsze Reapery. Zobaczymy, tak, buduje już swojego pierwszego Reapera. Obaj gracze jak na razie nie trafili w swoich przeciwników. I Tarson buduje tutaj fabrykę, zaraz zapewne zobaczymy wybudowywany gdzieś Starport, więc zapewne na pewno będziemy widzieć tutaj jakiś rodzaj builda 1-1-1, za chwilę tutaj zobaczymy, na co dokładnie zdecyduje się Tarson. Pierwsze dwa mariny są już gotowe, znalazł właśnie swojego przeciwnika, który ma tylko jednego marina. I tak jak mówiłem, Morrow decyduje się na ten szybki command center zaraz po swoim techlabie i w momencie, w którym będzie harasował swojego przeciwnika, jeśli ten haras by się udał, To oczywiście on będzie o wiele, wiele bardziej ustawiony ekonomicznie, jeśli mogę tak powiedzieć, od swojego przeciwnika, no bo oczywiście haras tutaj linii minerałów powoduje, że trzeba oczywiście się odbudować, nie można grać tak agresywnie, jakby się chciało grać. No i trzeba tutaj się odbudować. W tym momencie Morrow miałby olbrzymią przewagę nad Tarsonem. Zaraz zobaczymy tutaj, co z tego wyniknie. Pierwszy Helion jest już <clears throat> prawie gotowy i w tym momencie myślę, że tutaj że Tarson będzie decydował się tak samo jak w poprzedniej grze tutaj na ten bardzo szybki haras i tutaj zakręcił się trochę tym Reaperem, nie będzie starał się harasować swojego przeciwnika Morrow i czy jest to Techlab? Tak, więc oprócz tego szybkiego, bardzo szybkiego pusha będziemy tutaj za chwilę widzieć Banshee w momencie, w którym, wow, ten pierwszy Reaper zniszczył Heliona, nie wiem za bardzo, w jaki sposób Morrow potrafił wykonać coś takiego i w tym momencie tutaj są tylko trzy mariny, jest jeszcze tutaj ten jeden Reaper, cztery mariny. No nie wiem, czy tutaj poradzi sobie Morrow, troszeczkę chyba za bardzo tutaj się wycofywał tym Maruderem. Spokojnie myślę, że jakby ten Reaper stał z tyłu, to spokojnie mogliby sobie tutaj tak z odrobiną mikro poradzić. W tym momencie on posiada tylko jednego Marudera oraz tego Reapera. Ten Reaper musi wejść tutaj do walki, ale skacze tutaj troszeczkę za bardzo. On posiada tylko 4 życia i zobaczymy tutaj, w jaki sposób, czy Tarsonowi uda się utrzymać ten haras, dopóki nie wyskoczy jego pierwszy Banshee. Jeśli tak, no to Morrow może być w naprawdę dużych kłopotach, ponieważ ten haras odciągnie jego uwagę i tutaj są już te pierwsze wieżyczki, jest tutaj także ta wieżyczka, więc Morrow spodziewa się tych Banshee i w tym momencie jego armia jest naprawdę tutaj bardzo, bardzo w złej sytuacji. Tutaj mariny nie są zbyt dobre, tutaj chyba powinien raczej robić marudery, chociażby po to, żeby one były o wiele bardziej skuteczne przeciwko tym Helionom. Posiada tutaj tylko jednego marina, tutaj są już trzy Heliony, więc wow, naprawdę ogromna przewaga Tarsona. Pierwszy Banshee jest już tutaj w powietrzu i musi uważać troszeczkę na tą wieżyczkę, żeby go nie zestrzeliła. Bardzo ładnie tutaj to wymikrował, chyba stanie sobie tutaj tak, niszczenie supply depotów to jest bardzo ważny element i w tym momencie tutaj Tarson jest w bardzo preferencyjnej sytuacji, zniszczony został prawie tutaj ten jego haras, ale kolejne jednostki są już przyzwane, kolejny Helion, Heliony są bardzo szybkie, za chwilę będą tutaj, żeby harasować coraz, coraz, coraz mocniej. I Morrow posiada bardzo, bardzo osłabioną już tą swoją armię. Gdzie jest ten Banshee? Chyba został zniszczony, nie widzę tutaj, nie jest tutaj, nie został nawet ani razu uszkodzony i w tym momencie ten Banshee to jest ogromna siła ognia. Spójrzcie, jak on tutaj zostaje sobie z tyłu, niszczy te dwa mariny, które są jedyną odpowiedzią na ten Banshee, jedyną jednostką przeciwlotniczą i tutaj spokojnie na holdzie by mógł sobie stać, podczas gdy Heliony po prostu zniszczą razem z tymi marinami tą wieżyczkę, będzie mógł spokojnie tutaj, nawet nie musi podlatywać, może sobie spokojnie ostrzeliwać ten Orbital Command i Morrow jest absolutnie w fatalnej sytuacji. Dopiero teraz ten reaktor jest stworzony, ale jakkolwiek szybko nie pompowałby tych marinów, to te Heliony spokojnie sobie z nimi poradzą. Drugi Banshee jest już tutaj. Te baraki na pewno nie zostaną ukończone i w tym momencie wow, Tarson jest w fantastycznej sytuacji i może po prostu wygrać tą grę i zapewnić sobie drugi punkt w swojej fazie grupowej i mam nadzieję, że to właśnie nastąpi, ponieważ kto nie chciałby zobaczyć Polaka w kolejnej części Intel Extreme Masters. Myślę, że Mouse Morrow nie ma tu już absolutnie nic do powiedzenia. Ten Banshee po prostu demoluje jakąkolwiek przeciwlotniczą odpowiedź jego przeciwnika. Drugi Banshee zaczyna atak na baraki. W tym momencie GG, Morrow przegrywa swoją drugą grę. I Tarson zdobywa drugi punkt fazy grupowej. Naprawdę fantastyczna gra, cóż za niesamowita agresja, niesamowite mikro i świetny build Tarsona, odpowiedź na tą szybką ekspansję, absolutnie fantastyczna. I w tym momencie Mouse Morrow oczywiście nie musi martwić się o ten punkt, ponieważ on spokojnie wyjdzie z grupy. Jeśli Hack przegra w następnej grze, to oczywiście także będziemy widzieć Tarsona w grupie. Ja zapraszam właśnie do oglądnięcia tego szóstego setu oczywiście, a ja nazywam się Z i zapraszam także do gry.